That was close.
Mało brakowało.
Too close.
Właśnie.
Okay, just give her a couple of minutes.
Daj jej parę minut i wyjdź.
And you've got to go.
I can't stand the thought of leaving her.
Nie mogę cię zostawić samej.
Alone, unhappy. He asked her
Poprosił, żeby przyszła właśnie dziś?
on his first night home.
Jak mógł?
You deserve so much better.
Zasługujesz na lepsze traktowanie.
Oh.
Boże. Hector składał mi życzenia noworoczne.
Hector stopped by to wish me a happy new year.
W sypialni?
In your bedroom?
Well, he thought Ridge was here.
Był przekonany, że jestem z Ridge'em.
We all did. And then I got a phone call from Ridge stating otherwise.
Potem Ridge zadzwonił, powiedział, że nie wraca.
I was upset about that, understandably, I think.
Zdenerwowałam się.
And then I came upstairs, and Hector was being a friend.
Poszłam na górę. Hector zachował się jak przyjaciel. W sypialni?
In your bed.
It is not what you're thinking.
To nie to, co myślisz.
Taylor, you may as well tell the truth.
Powiedz jej prawdę.
About what?
Przecież mówię.
I am.
Nie pomagasz mi.
You're not helping very much.
So he was hiding in the bathroom.
Ukrył się w łazience?
Look, obviously we realized whatever was going on in here could be misinterpreted.
Wiedzieliśmy, że źle zinterpretujesz to, co widzisz.
And your clothes, what, just fell off by accident?
Ubranie spadło z ciebie przypadkiem?
No, I was undressing when he came up.
Kiedy tu wszedł, byłam rozebrana.
Brooke is right, okay?
Brooke ma rację.
I don't want to hide what's going on.
Nie ma sensu ukrywać, co tu się stało.
And it makes no sense.
Możesz liczyć na Ridge'a.
Now or in any of the important ways, if you care about the way that I do.
Gdyby mu na tobie zależało tak, jak zależy mnie.
This is not the time, Hector.
Nie teraz, Hector.
So this has been going on for a while?
Więc to trwa już jakiś czas?
No!
Nie.
Has Taylor been taken for granted?
Zdaniem Ridge'a Taylor powinna być na każde zawołanie.
Time and again.
I'm not going to have this discussion with Brooke.
Nie wdawaj się w tę dyskusję.
I am just stating the facts.
Stwierdzam fakty.
If it's important to you, Ridge isn't there.
Nie ma go przy tobie w ważnych chwilach, na konferencji, w czasie świąt.
The press conference, Christmas.
You think he likes being locked up in a hotel room for the holidays?
Uważasz, że woli je spędzać w hotelu?
You know what? I'm not going to stand here and hold a critique about my marriage from the two of you.
Nie chcę słuchać dyskusji na temat swojego małżeństwa.
You are misreading the whole situation, Brooke.
Źle zinterpretowałaś sytuację.
When I think of the hoops that Rich has jumped through for you, he even agreed to go into counseling, which I never thought he would do willingly.
Kiedy pomyślę, ile Ridge dla ciebie zrobił. Nawet poszedł na terapię.
Look, I am not ashamed of my feelings for you.
Nie wstydzę się swoich uczuć.
Hector, stop this!
Przestań.
Oh, my God, you stand there half naked with a man other than your husband who is obviously very much in love with you.
Stoisz tu półnaga z obcym mężczyzną, który najwyraźniej jest w tobie zakochany.
I would say the same thing to Ridge.
Ridge'owi powiedziałbym to samo.
This is a misunderstanding.
To nieporozumienie.
That is all, Brooke.
Powiedz to Hektorowi.
Because my son is waiting downstairs and his father isn't home.
Moje dziecko jest na dole. Jego tata chciał je zobaczyć.
And I can't believe that you're doing this to Rich.
Jak mogłaś zrobić coś takiego Ridge'owi? Brooke!